Witajcie! Dzisiaj pokolorujemy sobie rekina. Opowiemy sobie kilka ciekawych ciekawostek o tym wspaniałym zwierzęciu. Zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Czy wiedzieliście, że rekiny są starsze od dinozaurów? Żyją na Ziemi od ponad 400 milionów lat, czyli na długo przed dinozaurami? Dajcie znać w komentarzu, czy o tym wiedzieliście. To pierwsza ciekawostka. Zaraz opowiemy sobie o innych ciekawych ciekawostkach. Najpierw pokolorujemy sobie go troszkę na niebiesko. Wiedzieliście, że rekiny przetrwały aż 5, a praktycznie wszystkie globalne katastrofy, które zniszczyły większość życia na Ziemi? A rekiny przetrwały. Czy to nie cudowne? Jak dobrze wiadomo, psy mają dobry węch, lecz to nic przy rekinach. Wiecie, że rekiny mają jeszcze lepszy węch, potrafią wyczuć jedną kroplę krwi w milionie litrów wody, ale muszą mieć potężny węch. A wiedzieliście, że rekiny mają kilka rzędów zębów? Przez całe życie wymieniają zęby. Niektóre mogą stracić nawet 30 tysięcy zębów w ciągu życia. Sporo, co? No i pyk. No i zbliżamy się do końca.
Wiedzieliście, że rekiny potrafią wyłączyć mózg? Rekiny nie mają pęcherza pławnego, więc muszą pływać non-stop, ale potrafią odpoczywać, usypiając tylko część mózgu. I zawsze są na czujce. A wiedzieliście, że rekiny to są nieźli podróżnicy? Niektóre mogą przemieszczać się na ogromne odległości. Rekiny wielorybie, a i żarłacze białe mogą podróżować tysiące kilometrów w poszukiwaniu pożywienia. Mają kondycję, co? A wiedzieliście, że rekiny nie mają kości? Ich szkielet składa się z całości z chrząstki, co sprawia, że są lżejsze i bardziej elastyczne. Mogliście o tym nie wiedzieć. Skończone. Tak prezentuje się pokolorowany rekin. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba, oraz zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków i wysłuchania jeszcze przeróżnych ciekawostek. Do zobaczenia.